Czas na pokazanie łazienki. Turu, tu jest kwiatek, kosz na śmieci. Idziemy do łazienki. Turu, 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 turu. Światło oczywiście krzywo. Jest sracz i jest deska. Nie ukradli deski. Kran zardzewiały, ale jest. Lusterko. O, jest papier toaletowy. Zobaczmy ciśnienie wody. Wow. Kurwa. 5 gwiazdek. Dobra, teraz muszę się wysikać. Tu mamy takie te pokoje, a tu wam pokażę, jeszcze się idzie. O, tu jest pralka. I jeszcze jest kuchnia. Taka malutka, ale spoko, nie?
Sorry. Ah, sorry.
It's owner. <laughs> Hello. Hi.
Sorry for accommodation.
I tu jest takie miejsce do siedzenia. Także spoko. No to dojechałem do Port Barton. Mieścinka taka, wioseczka. Bardzo fajna jest droga tutaj, tak dużo zieleni. I ogólnie podoba mi się tu. Patrzcie na to wszystko.
Ta droga jest muddy. Wszyscy piszą, że jest muddy. Jak jest deszcz. Czyli błotnista. Tu mamy sklep z ciuchami. Tu też są jakieś klapki. Tu mamy owoce. I są dziewczyny. Tu jak fajnie, patrzcie, i tam pranie jest. Te domki jeszcze oglądałem. To tak jak pisali ludzie na forum, znaczy na tym, na bookingu, jest bardzo muddy tutaj. Dużo błota. Także jeśli macie buty Chanel, to nie polecam. W stronę słońca, w stronę słońca, ciągle iść. O, tu można coś zobaczyć.
Hello.
Hi. Tutaj mamy jeszcze jakiś Buko Shake
Your plan today, madam? Tomorrow, island tour. You want to island tour tomorrow?
Tour. I don't know yet. <laughs> Ja, David. <laughs> Tu mamy jakieś takie coś. Może też, a tu się chyba też wynajmuje, albo nie, to jest jakiś bar and grill. No fajnie, fajnie. Przynajmniej jest woda. Jest plaża i jest woda. A nie jakieś świństwo zielone. Patrzcie na to. Tamten domek posiada klimatyzację.
To się chyba spaliło. Rozleciały cały. A to? Kamień jakiś z epoki lodowcowej. A tutaj jest huśtu, huśtu. Tu jest gra. O shit, woda to lawa. I zdążyłem. Hello. Patrzcie, jaki fajny statek. Jedyna wada na tej plaży jest taka, że można stracić życie. Patrzcie na to. Ten statek porusza się i trzeba wyczuć chwilę, kiedy możesz przejść. Jak nie wyczujesz, to cię przetnie na pół. Nie wiem, czy tak ryzykować. O. O, mało brakowało. Patrzcie, taki domek byłby zajebisty. Na jakimś takim skrawku plaży. Elegancko. I codziennie się budzisz przy takim widoku. Doszłem do końca świata. Tu już nie można iść. Bo tutaj jest... Krokodyle tu są. O, patrzcie, krokodyl.
Hi, you go Coconut Beach?
<laughs>
You go Coconut Beach?
Hello.
You go Coconut Beach?
Coconut what?
Coconut Beach?
Juice? Coconut Beach, ah, I know. A tutaj co się działo? Coś tutaj miało miejsce. Najpierw to, a potem to.
Where are you going?
I don't know. Lazy day. Where are you going? A tutaj rosną mango. Można sobie wejść i zerwać. Znowu przede mną trudne zadanie. Patrzcie, teraz jest dobrze, nie? Teraz można iść. Ale patrzcie na to. I...
No. Ryzykowne. Chyba przejdę szybko. By nie było, że ściemniam, to patrzcie na to. O. Sekundę po mnie i by mnie przecięło. Patrzcie, jakich mam kumpli. Nie. I tam jeszcze dwa są. Ten jest taki spokojny, nie biega tak jak dziki. Ale te psy są tu ładniejsze, takie zadbane, a nie wychudzone. Widzę, że zamoknięte GoPro nie lubi nagrywać dźwięku. Dobra, tutaj jestem w knajpce takiej, która tam była na miejscu, na ulicy, z fast foodem. Taka miła pani sprzedawała różne hamburgery i inne dania, takie jak kurczaczki czy nuggetsy. Jak w tym filmiku pokazuję wam akurat hamburgera z wołowiną i jajkiem. Bardzo dobry był. A kosztował 45 peso.